Z tego, co podglądałem w scenariuszu, to będziemy mieli jeszcze nie raz okazję usłyszeć te piękne głosy, więc na, na chwilę obecną dziękuję za te brawa, ale pewno jeszcze nie raz będziemy je oklaskiwać. Spotykamy się tutaj w tym wyjątkowym dniu dla, dla wielu sympatyków klubu, siedemdziesięciopięciolecie. No, nie wszystkim klubom się udaje. Wiemy, w jakich, jak trudno jest właśnie utrzymać się przez tak długi okres i, i tym bardziej wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy wzięli w tym udział i którzy, mogę nawet tak powiedzieć, walczyli o to, żeby przez te siedemdziesiąt pięć lat Unia istniała na mapie polskiej piłki. Klubu piłkarskiego Unia Racibórz, pana Kamila Paruzela. Witam. Witam również współgospodarza tego wydarzenia, prezydenta miasta Racibórz, pana Dariusza Polowego. Jest z nami również przedstawiciel pani poseł Gabrieli Lenartowicz. Przepraszam. Dzień dobry, witamy serdecznie. Witamy również wiceprezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, prezesa Rakowa Częstochowa, pana Wojciecha Cygana. Witam serdecznie również zastępcę pana prezydenta Raciborza, pana Dawida Wacławczyka. Jest z nami również przedstawiciel powiatu, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Władysław Gumieniak. A także przedstawicieli Rady Miasta. Mam nadzieję, że widzę wszystkich. Witam panią Annę Ronin i Magdalenę Kusy. Są dzisiaj z nami również człowiek, który w ostatnim czasie bardzo pomógł, chyba nie tylko piłce raciborskiej, szczególnie Unii, dyrektor Akademii Rakowa Częstochowa, dobrze Wam wszystkim znany, pan Marek Śledź. Państwo, wielkie brawa, Hubert Kostka.